Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts.
Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witajcie w najnowszym odcinku. Na dzisiaj przygotowałem taki oto piękny, kolorowy miks zdrapek. 3 zdrapki za 10 zł, 4 zdrapki za 5 zł i jak widzicie, są to takie świeższe zdrapki, czyli gorączka złota, wielka czarna perła, zodiak, green money, srebro i złota, pisanka i rajska kasa, od której oczywiście zaczniemy, żeby rajskie tutaj palmy wydrapać. Trzymajcie kciuki, żeby coś tutaj chociaż konkretnego wpadło, bo ostatnio to sami wiecie, że to kokosów nie ma. <laughs> A palma by się przydała. No, biedronkę, cytryna, arbuz, plecak, kwiat i awokado. No niestety plik pieniędzy miał być albo palma, ale niestety nie ma. No to pisanka na salony. Musimy znaleźć 3 identyczne kwoty bądź w bonusie motyla. Nigdy nie miałem. Druga zdrapka. Coś, problemy techniczne. Liść, moi drodzy, liść. I o, jak tu będzie liść, to będzie 10 koła, <laughs> ale niestety. Dobrze. Baba. Baba po raz drugi i podkowa. Koszyczek, słońce i wiśnie. Wiśnie, biedronka, gra numer gra 6, biedrona i wiadro, gra numer 7. Mamy baranka i drzewo. No, niestety pisanka pusta, pusta. No dobrze. Srebro i złoto. Musimy znaleźć taki worek pieniędzy albo jedną z wygrywających liczb. A nasze wygrywające liczby to 2, 4, 12 i 21. To są nasze wygrywające liczby. O, dobrze, dobrze, dobrze. I mamy tutaj. Mamy 3. No nie, nie, 3, 3 nie szukamy. 33 też nie. 13, no. Super, 13, promocja musi być. 11, 1, 8, 19, 7, 31 i 5 i 6, przepraszam, tutaj również pusto. Żono, skąd te zdrapki były? Z pilotów, tak? No dobrze, no dobrze. Green money, green money. <laughs> Szukamy tutaj również worka pieniędzy bądź jednej z wygrywających liczb, a mamy 18, 27, 23 i 7. No, może tutaj, może jakieś zielone pieniądze wpadną. I mamy 28. Tak, tak. 36, 26, oczywiście, tak. 9, 6, no ba. <laughs> Kolejna linia, 16, 11, 20, 20. Kolejna liczba to 1, 21 i ostatnia linia mamy 29, 31, 17, 3 i 19. Tak. Wszystkie zdrapki za 5 zł przegrały, ale mamy Zodiaka, baran, lew i strzelec. Dla przypomnienia szukamy gwiazdy albo księżyca. No dobra, no to może Zodiak coś tutaj pokaże. A mamy UFO, lira, miś, syrena, naczynie, jednorożec, moi drodzy, <laughs> wodnik. Co to się dzieje z tymi zdrapkami? Parasol, słońce, planeta, portyk, delfin, statek. Taka ładna zdrapka, nie? Krab, teleskop, kotwica. Trzy ostatnie szanse i mamy tutaj żółwia, ziemię i chmury. <laughs> Czarne chmury się zebrały nad kanałem Drapiemy Pierwszy Milion. Dobrze, wielka czarna perła i drapiemy. Musimy znaleźć dolara bądź taki pierścień, wtedy mamy wygraną razy dwa. No i szukamy, mamy winogrono, podkowa, cytryna, jest dolar, <laughs> jest dolar, no proszę, no proszę. Bransoleta, róża, trofeum, kłódka, naszyjnik, Zegar. Wiśnie. Słońce. Jeszcze nie miałem nigdy tego pierścienia. No to może by wpadł ten pierścień, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. <laughs> Korona. Kwiat. Klucz. Szpilki. I trzy szanse jeszcze. Biedrona. Prezent i mucha. A pod dolarem kryje się 10 zł. No dobrze, no. Co to było za kontrolne? CCC. No dobrze, dycha jest. No to jak już dycha jest, no to już gorączka złota, tylko wystarczy garniec i już będzie dobrze. <laughs> Szukamy monety albo takiego garnca, co pomnaża nam kwotę wygranej razy 2. No fajne to złoto, fajna zdrapka. Mi się bardzo podoba. I teraz liczę na jakąś wygraną. <laughs> I mamy kłódkę. Oj, chyba zamknięta ta zdrapka będzie. No niestety. Perfumy. Róża. Kwiat. Słońce. Przesuwamy się, przesuwamy. Mamy tulipan. Rubin oczywiście, oczywiście. Gwiazda oczywiście. Tak. Mamy biedronkę. Kufer. No to narty. Wiśnie. Auto. Szukamy, wciąż szukamy. Może jeszcze szansa, jeszcze szansa. Pierścień, no ale to nie ta zdrapka, kurczę. Podkowa. Prezent. Klucz. Zegar i co? I korona. No i się chciało powiedzieć. <laughs> No i co, no i co. No dobra. Na dzisiejszy odcinek wydaliśmy 50 zł. Bardzo fajne zdrapki. Dosyć te świeże wersje wybrałem. No ale jak wiadomo, świeże, czyli poinflacyjne. <laughs> Czyli tylko jedna wygrana, 10 zł w wielkiej czarnej perle. Dziękuję za oglądanie, miłego dnia Wam życzę, no i samych wysokich wygranych. Dzięki, cześć, do następnego odcinka.